Dzień dobry panowie, cześć chłopaki. E, witam się ze wszystkimi panami. Nazywam się Mariusz Kujawski, jestem lekarzem kardiologiem a, i chciałbym dzisiaj skierować w dniu naszego święta życzenia najcenniejsze, jakie tylko mogą być, to znaczy zdrowia. Um, chcę przy tym powiedzieć, że pomimo tego, że dokładamy wszelkich starań, stosujemy profilaktykę, nie palimy papierosów, ruszamy się, unikamy dosalania potraw, to jednak zdarza się, że występują choroby układu sercowo-naczyniowego niezależnie od wieku. Można niestety być nastolatkiem, można być osobą w wieku dwudziestu do trzydziestu lat i pomimo braku objawów niestety wykazywać jakąś chorobę układu sercowo-naczyniowego. Stąd gorący apel o to, żebyśmy się badali. A do chorób układu sercowo-naczyniowego, szczególnie występujących u młodych mężczyzn, należą te choroby, które mogą manifestować się u osób uprawiających sporty. Tak zwana przebudowa sportowa serca, serce sportowca, polegające na przeroście ścian lewej komory, powiększających się przedsionkach serca, co może doprowadzić do rozwoju arytmii, na przykład migotania przedsionków. Ponadto występują u mężczyzn częściej niż u kobiet niektóre choroby genetycznie uwarunkowane, jak na przykład zespół Brugadów. Jest to tak zwana kanałopatia, czyli choroba no już w strukturze błony komórkowej kardiomiocytów, czyli włókien mięśnia sercowego, e, mogąca objawiać się e, pierwszy raz w życiu bardzo, bardzo poważnym objawem, mianowicie nawet zatrzymaniem krążenia. E, pomocnym w rozpoznaniu tej choroby jest spoczynkowy zapis elektrokardiograficzny. Jeżeli odpowiednio wcześnie wykonamy takie badanie E K G spoczynkowe, rozpoznanie z dużym prawdopodobieństwem zostanie postawione. Wówczas mamy szansę wcześniej działać i zapobiegać tym najgroźniejszym powikłaniom. Bezcennym narzędziem w diagnostyce chorób układu sercowo-naczyniowego jest echokardiografia, badanie, które umożliwia, panowie, wniknięcie do klatki piersiowej, nie otwierając jej oczywiście, natomiast wnosi bardzo dużo informacji na temat wielkości jam, grubości ścian, funkcji skurczowej serca, rozkurczowej serca, a także dużych naczyń pnia płucnego i aorty. Jeszcze raz życzę wszystkim panom wszystkiego najlepszego, przede wszystkim zdrowia i ponowny apel, badajmy się.